W Comarch E R P Enterprise została dodana nowa funkcjonalność, która pozwala na stworzenie i przypisanie do artykułu zakupowego lub dostawcy kalendarza dostaw. Kalendarz ten jest brany pod uwagę podczas planowania zapotrzebowania materiałowego i pozwala on na określenie dni, w których mają odbywać się dostawy. Dzisiaj pokażę Państwu, jak stworzyć kalendarz dostaw oraz jak wpływa on na propozycję zakupu artykułu. Kalendarz dostaw tworzymy w aplikacji Rodzaje kalendarza firmowego. W polu Rodzaje kalendarza firmowego wpisujemy nazwę naszego kalendarza dostaw, następnie w polu Opis dodajemy jego opis. Kluczowe w kalendarzu dostaw jest określenie, w którym dniu tygodnia mają odbywać się dostawy. Do każdego dnia tygodnia przypisujemy jeden z dwóch rodzajów dni: dzień dostawy lub dzień bez dostawy. W prezentowanym przeze mnie kalendarzu dostawy mają odbywać się w czwartek oraz piątek, natomiast pozostałe dni tygodnia określamy jako dni bez dostaw. W kolejnym kroku konieczne jest przypisanie kalendarza dostaw do konkretnego artykułu, dostawcy lub klasyfikacji. Robimy to w aplikacji przyporządkowania kalendarza dostaw. W tym przypadku kalendarz dostaw będziemy przypisywać do konkretnego artykułu. Przypisanie kalendarza do konkretnej wartości odbywa się w edytorze pozycji. W polu artykuł określamy artykuł, do którego ma zostać przypisany kalendarz dostaw. W naszym przypadku będzie to pomarańcza. W polu kalendarz dostaw wybieramy natomiast kalendarz dostaw. Stworzone przez nas przypisanie dodajemy do tabeli powyżej, używając strzałki, a następnie zapisujemy za pomocą dyskietki. Aby pokazać Państwu, jaki wpływ na planowanie zapotrzebowania materiałowego ma kalendarz dostaw, pokażę zaproponowane przez system propozycje zakupu przed oraz po przypisaniu kalendarza dostaw. W tym celu przejdźmy do aplikacji Zapytanie o zapotrzebowanie materiałowe. W aplikacji tej widzimy propozycje zakupu wygenerowane przez system przed przypisaniem kalendarza dostaw. W tym konkretnym przypadku system po przeprowadzeniu wcześniej planowania wygenerował dla artykułu pomarańcza propozycję zakupu na dziesiątego lipca poniedziałek oraz na dwunastego lipca środa. Ponieważ wcześniej do artykułu pomarańcza przypisaliśmy już kalendarz dostaw w aplikacji przyporządkowania kalendarza dostaw, przeprowadzamy teraz ponowne planowanie. Aby planowanie uwzględniało przypisany kalendarz dostaw, konieczne jest zaznaczenie w aplikacji Planowanie zapotrzebowania materiałowego checkboxa Zastosowanie kalendarza dostaw oraz przeprowadzenie planowania. Wynik przeprowadzonego planowania z uwzględnieniem kalendarza dostaw widoczny będzie w prezentowanej wcześniej aplikacji Zapytanie o zapotrzebowanie materiałowe. Konieczne jest tutaj tylko odświeżenie danych. Jak Państwo widzą, w tym konkretnym przypadku po przypisaniu kalendarza dostaw propozycje zakupu zmieniły się i teraz system generuje je tylko na te dni, które w kalendarzu dostaw zostały określone jako dni dostaw, czyli w tym wypadku będzie to siódmego lipca.